Spotykamy się dzisiaj, by uczcić pamięć prezydenta Lecha Kaczyńskiego i całej polskiej delegacji, wszystkich, którzy zginęli w tragicznej katastrofie koło Smoleńska. Wśród nich był i Ryszard Kaczorowski, ostatni prezydent na uchodźstwie, byli ministrowie, generałowie, szefowie centralnych instytucji państwa, biskupi i przedstawiciele rodzin katyńskich. Byli funkcjonariusze Biura Ochrony Rządu i załoga samolotu.
Ja uważam prezydenta Lecha Kaczyńskiego za chama.
Pięćdziesiąt siedem dni będziemy mogli powiedzieć: były prezydent Lech Kaczyński.
Żeby te dwa lata, które jeszcze zostały jego prezydentury, minęły jak jeden dzień.
Ale pan zdaje sobie pan sprawę, co pan w tej chwili powiedział, panie.
Prezydent nie wyglądał zbyt świeżo, bełkotał i e, intencje są e, tragiczne e, pana prezydenta w tej sprawie. Podburza, wzburza niepokoje społeczne. E, W konsekwencji może się w istotny sposób przyczynić do kryzysu w Polsce. Apeluję do niego, żeby się rzeczywiście opamiętał.
Wszyscy bolesną stratę. I pewnie każdy w tej chwili myśli, patrząc na te kwiaty, o nich. Pewnie każdy z nas robi swego rodzaju rachunek sumienia. Myśli o słowach niepotrzebnych, które padły nieraz.
Tak, Bronisław Komorowski pójdzie na polowanie na wilki, zastrzelimy Jarosława Kaczyńskiego, wypatroszymy i skórę wystawimy na sprzedaż. Zastrzelimy Jarosława Kaczyńskiego.
Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się.